Tak jak sobie obiecaliśmy, także redakcja Flesza rozpoczęła przygodę ze sportem. Ostatnio na przykład z całych sił oklaskiwaliśmy dzielnych maratończyków. 180 tysięcy złotych na akcje promocyjne Łódzkie ma pomysł na zdrowie przeznaczył samorząd województwa.
Przez wiele lat prowadzimy różnego rodzaju akcje profilaktyczne, programy zdrowotne. Mówimy o rosnącej wykrywalności, skuteczności leczenia, ale musi być coś jeszcze, musi być edukacja prozdrowotna, abyśmy się codziennie zachowywali zdrowo, eliminowali ten niezdrowy tryb życia, unikali zachowań niezdrowych dla naszego organizmu, dla naszej psychiki.
Z okazji Dnia Dziecka w gabinecie marszałka województwa zasiedli młodzi podopieczni Stowarzyszenia Wiosna, które między innymi zapoczątkowało akcję Szlachetna Paczka. Dzieci opowiadały swoje wspomnienia z wakacji i chwaliły się znajomością województwa łódzkiego. W ogrodzie Muzeum Sztuki w Łodzi trafiliśmy na koncert małych instrumentów zespołu, który odzyskuje dla muzyki obiekty uznawane w naszej kulturze za bezużyteczne lub mało wartościowe. Konkurs Województwo Łódzkie Przyjazne Rodzinie rozstrzygnięty. O nagrody walczyły samorządy i przedsiębiorcy realizujący projekty prorodzinne. Laureatami zostali miasto Skierniewice i PGE Bełchatów. Koncerty zespołu Golec Orkiestra, Patrycji Markowskiej, wybory Miss, zabawy piłką z Krzysztofem Kolonką, a także Autorodeo. Za nami kolejne dni Rawy Mazowieckiej. Zapraszamy do nadsyłania tematów i współredagowania kolejnych odcinków naszego Flesza. Piszcie na adres flesz@łódzkie.pl.